Cześć, jestem dzisiaj w poprzednim nowym em, dodatku. Mm, nie wiem, gdzie to znaleźć butelkę, ale wiem, że można coś zrobić z siateczki. A nie, nie z siateczki, tylko z pudełka. Zapakujmy na przykład sobie to. Mamy pudełko, wyjmujemy, chwycimy. I co robimy? Dajcie znać w komentarzach. Hmm, mi się podoba to. Ulala. Fajnie. Tak można zrobić. Dobra. W kawiarni musicie wziąć serwetkę, przyłożyć do lustra, dostaniecie prezent z ciuchami. Hm. Dobrze. To ja muszę się dzisiaj przebrać. Hm. Co mam się przebrać? Też dajcie w komentarzach. A ja przebiorę się w te buksy i w te buciki. Albo te. Dobra, szybko wybierzemy koszulkę albo tą skietkę. Do widzenia, kochani widzowie!